Dzisiaj pogramy sobie w, albo zaczniemy sobie w, w sumie to mnie bardzo interesowało, wiecie? Bottle Run plus Secret. Jaki to będzie Secret? Secret, cholera. Seriously. Eee, a, już myślałem, że to jest coś w stylu wyjdź, zagłosuj, ale przeczytałem w końcu, tak się popatrzyłem, przez chwilę przeczytałem, cholera jasna, coś innego i, i po prostu myślałem, że, że, że po prostu pojadę dalej i tak zrobiłem. Prawda? To jest coś, tak? Dobrze, ale to miał być Bottle Run, prawda? A nie, kurde, Glass Break. Ej, czy ja coś źle przeczytałem, czy, czy co? Czy to jest właśnie ten bonus, o którym była mowa? Won, level dwa. Co to będzie? To jest bardzo proste. Speed siedem. Eh, kuźwa, co to ma być w ogóle? Ej, co to... Ej, no bez przesady, czy to naprawdę ma być takie proste, jak się wydaje? Nie rozumiem, nie rozumiem idei. Ja, po level trzy. Bottle Breaker. O, to lubię. Bottle Breaker jest spoko. Jakim cudem te... W ogóle te... Te... Butelki są... Już chyba w to kiedyś grałem, wiecie? Coś mi się tak wydaje. Cholera jasna. Tak wygląda, jakbym w to już kiedyś grał. Eee, no właśnie, te butelki jakimś cudem one się są połączone i ja już w to kiedyś grałem, na pewno, jestem pewien na sto miliardów procentów. Jeju, jak ciężko to idzie do... Dobrze, dziękuję. O, Bottle Fall. Wow, przeżyłem, tylko dziecko zginęło, niestety. Niestety, ale... Nie, normalnie wiecie co, muszę jeszcze raz... Bottle Run. Nie było ani butel... Znaczy był bottle, były butelki. Bottle, nie wiem, to tak się, to tak się raczej nie czyta. Nie wiem, jak to się czyta, więc nie piszcie w komentarzach. Unboxing, unboxing, kuźwa, spamowali mi. Unboxing się czyta. Gówno mnie to obchodzi, jak się czyta. Eee... Exit, tak, dziękuję. Dobra, nie było, nie było ani butelek, ani biegnięcia po, butelek, po butelkach, ani nic, po prostu masakra, nie wiem, nie wiem, rozumiem tego kompletnie. No, złap się, złap. No, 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 weź to złap, no. O yeah. Dlaczego to nie działa? No weź ty coś mu zrób, no. I teraz na dół. I teraz na dół, dawaj. Tak gówno, nie wiem, nie lubię się z takimi bawić normalnie. Mm, table run, table... O Jezu, lepiej. Jeju, wyskoczyliśmy na... Serio? Ale że serio? Jak ja mam niby stamtąd wyskoczyć, ha? Ja się pytam, jak? A, dobra, to już... To już lepsze, to już lepsze. O, ma skarpetki.
Nie wierzę w co, co wy... Ale serio? Ani do tego, ani do tego nie skoczył. No tak, super. Super, to ja sobie wskoczę w takim razie do pro, a co tam? O ile on będzie w ogóle chciał tam wskoczyć. Dawaj. Wierzę w ciebie, wiem, że dasz radę, odkrywaczu. Dawaj. Nie w tą stronę idziesz, odkrywaczu. W drugą się idzie, w drugą, idioto. Ja nie żartuję. Cholera jasna, weź ty idź w drugą. Dawaj. Eee, dawaj, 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 wierzę, że ci się uda. No weź. Jakby miał nogi, to by było o wiele łatwiej. Nie, no weź. Ja cię. No jeszcze idzie do good. Jakby normalnie, weź tak, złap swoją nogę i ją przyczep z powrotem. Dawaj. Czekajcie, bo to jest dobry sposób. Kurde, noga poleciała za daleko. No kucnij, usiądź, usiądź, ja wiem, że ty nie masz nóg. Eee, polisz, polisz nogi, polisz nogi, polisz nogi. Nie no, żartuję. Nie będzie lizał własnej krwi. Dobrze, ale jaki wesoły skoczył normalnie. Aż do góry skoczył, no. Dobrze. Kuźwa, patrzcie, jak mało brakuje, widzicie? On normalnie chyba chce mi zrobić na złość i normalnie tam nie wskoczyć, wiecie? Nie, kuźwa, a już tak blisko było, no widzieliście to, prawda? Kurde. Dawaj, nie, nowe. Fuck. No weź. No proszę cię, weź tam wskocz ty. Czekaj. Nie, no nie tak. Fuck. Dawaj. Połóż tam nogi na tym czerwonym i się wepsnij. A gówno, nie chce mi się, idę stąd, w ogóle idę z tego levela. dziesięć ways to die, a pewnie będzie tylko trzy albo dwie, albo, albo jedna, albo... I potem będzie rate five to get next level, motherfuck. Hop! Jump, star, disco polo. Disco polo to jest e, disco ball, znaczy dobra, nie disco polo. Disco accident. Op, op, miało być do dupy jeża. Op! Jej, jaka impra, jaka impra, cholera, i chyba impra będzie trwała i trwała. No, kuźwa, Pogo, what the fuck are you doing? Come on! Utknął, no to bez ja... O, w końcu, dał radę. No i co to za accident? What? Piłka na niego spadła, jaki... A nie, to czekajcie, to jest ta, to jest piłka taka odblaskowa, wiecie? Superman! You are the best Superman! Żartowałem! No dobra. Już więcej tego nie zniosę. O!
Wow, gdyby to był głośniejszy krzyk, to sam bym się przestraszył, szczerze mówiąc. O, to tak, ja coś tak podejrzewam, wiecie co, że to jest walizka kobiety albo torebka, taka wielka torebka, gdzie kompletnie jest miliard rzeczy i on nie może nic znaleźć, ale co tu się nagle dzieje? Bach! No, idiota. No weź tam skocz, ty zasrańcu. Bach mówię, no! No mówię bach do cholera, a nie zablokuj się. O, dziękuję. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? No, głupia torebka, no. A, co to kuźwa zabiło mnie? O tak, to jest zazdrosna ex, która widzi swojego chłopaka, który całuje jej nowego, jej, znaczy jego nowego chłopaka. O, o, i sama siebie zabiła! Idiotka! Widzicie, tak się to kończy, dziewczyny, widzicie? Nie zadzierajcie z mieczem i, i w ogóle z niczym. Nie, nie opłaca się, nie. Opa! Uwaga! Sedes może zabić. A... Szczerze to nie wiedziałem. A, on, on chciał coś jeść, tak? On chciał coś jeść i jemu wybuchło to jedzenie. Okej, rozumiem. Tak, aha, fajne. Eksperyment. Zgaduję, że dziecko za chwilę wybuchnie. Patrzcie, pap! Myślałem, że wybuchnie, że zrobi takie wielkie boom albo coś, a nie... Nie wiem, użyje... A cholera wie czego nawet. Dawaj, dawaj. I hate this T V! Uuu! Jaki telewizor, no? Uważajcie. Telewizor może zabić. Nie oglądajcie zbyt dużo telewizora. No weź tam wskocz, dziękuję. Dziękuję, dziękuję. A podobno, z... A podobno zwierzęta chciałem powiedzieć. A podobno owoce są zdrowe. No i co widzimy? Widzicie? Nie słuchajcie się rodziców i nie jedzcie wa- owoców, znaczy się. Bo to jest niezdrowe. Owoce mogą zabić. W sumie w jednym sensie to mogą, ale to tylko niektóre. Jet Glass and Pogo. To pogramy w to, bo to jest fajniejsze, prawda? Zostań na Pogo. Okej, spoko. Opa, ej, Pogo na wcale nie tak trudno się psuje ten szkło, bez jaj. Careful, no co ty kuźwa nie powiesz, już mi się zdążyło wbić Pogo, znaczy to coś do tego, opa. Do, no wiecie, no wiecie co mam na myśli, prawda? No, zdążyło mi się wbić szkło w jego ciało, biedne, biedne, biedne. Teraz spadanie, mieszczenie się w dziurach, proszę bardzo. I ostatnia, nie, jeszcze jedna dziura, jeszcze jedna dziura, come on, dziękuję. Co teraz będzie? Rate eight, rate, okej, rate, rate, aha, okej, tak, rozumiem, dziękuję, tak, rate, aha, tak. Co? Będziemy rzucać neonowymi! A nie, myślałem, że to będzie nowe, no, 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 no. Znaczy neonowe te miecze, ale się trochę prze, prze, e, przetentygowałem się. No widać, jak to jest kuźwa gówno. Nie zleciało.
Samemu też można się wydostać, widzicie? Nie ma bata. Wystarczyło tylko rzucić mieczem tak, żeby on trafił w tego jetpacka. Wtedy jetpack odjechał. Dokładnie, mam nadzieję, że zrozumieliście, zrobicie to samo, jak będziecie w tak niebezpiecznej sytuacji, co był ten ziomek. Czyli wiadomo, że to się nigdy nie zdarzy, ale... Wiecie, przy... Gdzie tam była mina? What the fuck? A, jest tam mina, no dobra. Tam jest mina, uważajcie. Fucyky. Fucyky, tego nie widziałem. Tam też jest mina na górze. Kurde. Czekajcie, w drugą stronę się odwrócę. What? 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 Jak ja to wygrałem? A what? A what? Widziało? Czekajcie. To jak to można inaczej wygrać jeszcze? Okej, okej, czyli nie trzeba wcale być żywym, żeby to wygrać, po prostu, zwyczajnie. No okej, no to jest kolejny poziom taki o, dziewięćdziesiąt dziewięć procent niemożliwe, no. Ja ci dam dziewięćdziesiąt dziewięć procent niemożliwe, to ty się zesrasz z tej niemożliwości. Gdzie tu jest coś niemożliwego, ja się pytam. Were. Were jest to niemożliwe gówno. Were po prostu, hidden, czyli ukryty. Be safe, you never know what will happen out there. You my pass. Dziękować. Oh, fuck. Oh, fuck. Wow, what the fuck? Dawaj, go, come on, come on, come on, wierzę w niego. Czekajcie, czekajcie, faster, fa- nie, oh fuck. No chyba sobie jaja robisz. O, jednak nie. Jednak sobie jaj nie robi, wystarczyło go poprosić się spytać ładnie. No, <coughs> no właśnie. Wystarczyło się zapytać tak, jak się zapytałem. No i nie to wziąłem, no. Jak ja mam tym przeskoczyć? Proszę cię, gro, naprawdę. Change, change, gdzie jest Pogo? Tutaj jest Pogo, wiedziałem. A! Wow! Wow! Come on! Oh yeah, oh yeah, oh yeah, tak się to właśnie robi, tak się to, to tak się to, tak, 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 tak. U, u, u. Oh yeah. O, jeszcze do pro doskoczyłem. Normalnie z osą doskoczyłem do pro. Jestem teraz czakiem. No. Ale głowa doleciała. Ale głowa doleciała. No. No głowa doleciała. What? No dobra, nie będę tak robił tego. What? Bo to jest taki dziwny, taki what? No, no w ogóle nie wiem, skąd ja to mam. Nie, nie będziemy już grać tylko pogo, bo mnie wnerwił. Glass wall smash. U, u.
Worst player ever. Better, Justin Bieber couldn't think the name. You're not trying. O, ja nie próbuję? A... Ciśnij pieroga po prostu. Zwyczajnie ciśnij pieroga, co ja będę ci mówił, co masz robić. A Jezu, nie mogę po prostu. Dawaj, ja chcę dojść jeszcze dalej, dawaj. Dlaczego, dlaczego PewDiePie jest przed Tobim? No ja tego nie rozumiem. Kurde, ja naprawdę tego nie rozumiem. No on jest gorszym youtuberem. W sensie PewDiePie. Won! Ty powinieneś być wcześniej, a nie tutaj. Nie zasługujesz na to miejsce. A tego nawet nie znam. A nie, czekajcie, coś znam, coś kojarzę. No może, może... No wierzę w ciebie, co to kuźwa robi? No normalnie mutant! Jak on to nogo tak ma? Może ja też tak umiem, czekajcie. Nie, ja tak nie umiem, zdecydowanie, ja tak nie umiem, nie. Nie, nie ma bata. Nie, on jeszcze tak do tyłu to bierze, tak. No normalnie, no masakr. A dziecko się patrzy. Tatusiu, co ty robisz? O, co ty robisz? O, no i noga mu w końcu odpadła. No, tylko na to czekałem, tak. Teraz nie mogę jechać do przodu niestety, ale pedałował. Pedałował. I mu się udało spedałować. Zwycięstwo przegraną w sumie, no. Udało mu się spedałować wygraną. No, przegraną. Kurde, myli mi się, widzicie? No, no, dawaj, come on, come on, come on, come on. Uuu, dobrze, dobrze, źle, znaczy się. Tutaj akurat to było złe, no. Ale no cóż, no. Dobrze, dobrze, już mało brakuje, mało brakuje. Nie, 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 cofaj się. Tylko rozpędź. O, o, to było fajne. Tak, to jest teraz nie do przejścia, szczerze mówiąc, tak naprawdę, wiecie? Utknął. No, come on, come on, come on. Wiesz, że dasz radę. U, jednak jest do przejścia. Jednak myślałem, że tego się nie da rozwalić, a tu jednak bach, da się. Bach. Widzicie? Widzicie? No normalnie. Nic trudnego. No dobra, może, może troszeczkę przesadam. Jest to trochę trudne, ale zwyczajnie dla mnie, no bo ja jestem taki, wiecie, taki yo, yo, ziom, mnie nie pokonasz, mnie nie pokonasz po prostu, zwyczajnie. Mogłem wziąć piworek, ja wiedziałem, że tak będzie. Oh yeah. Przynajmniej nie zginąłem. Jej, dobrze. N B A. N B A Slam, coś tam. Nie złapałem piłki. Nawet nikt nie uprzedził, że muszę łapać piłkę. Znowu nie złapałem piłki. Teraz złapałem. Yeah!
Ajeju, no. Niektóre mapy są takie nudne po prostu. Nie, tego nawet Slendermana ja już go kompletnie mam go w dupie. Już po prostu nie lubię. Nie lubię, nie lubię Slendermana. Jest żałosny. Nieważne jaka to gra. Hoppa. Dobra, kończymy w takim razie odcinek. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. I że was nie zawiodłem, że się trochę pośmialiście, więc na razie cześć i pa i widzimy się już niedługo w jakimś kolejnym odcinku. Nie wiem dokładnie jakim, ale na razie cześć i pa i widzimy się już niedługo. Pa! Psz.